Słuchajcie, wielkie pakowanie i ruszamy w drogę. Naszym celem jest dzisiaj Cisowy zakątek.
Pozdrawiamy.
Słuchajcie, my jedziemy do Sasina.
Pozdrawiam Natalię, która została we Wrocławiu, bo złamała nogę na dyskotece ostatnio.
W Sasinie jest takie miejsce jak Cisowy zakątek.
No i żeby tam szybko dochodziła do zdrowia.
To jest takie czternaście całorocznych
A Natalia miała z wami jechać.
Natalia nie miała jechać, ale
domków skupionych gdzieś tam wokół siebie i z tego jest zrobiony taki, taki mini ośrodek.
to jest teraz taki temat tabu.
Każdy domek jest inny.
Okej, dobra, to już wszystko jasne.
No jak dojdziemy na miejsce, to, to
To trzymajcie się i udanej
No, dzięki wielkie.
pokażę Wam, jak to wygląda.
podróży.
Słuchajcie, znajdujemy się w Cisowym Zakątku w, w Sasinie. Sasino znajduje się około dwudziestu kilometrów od, od Łeby, w sąsiedztwie jednej z najpiękniejszych plaż na polskim wybrzeżu, czyli plaży, plaży w Stilo. Z Sasina będziecie mogli spokojnie dostać się, się gdzieś tam pieszo do, do plaży w Stilo właśnie. To jest taki no dłuższy spacer, około czterdziestominutowy, ale, ale spokojnie do, do zrobienia. Jeśli chodzi o sam Cisowy zakątek, to, to jest kompleks takich czternastu domków, jak tutaj, tutaj widzicie z tyłu, z tyłu u nas. Każdy domek jest, jest inny. Nasz domek to jest domek leśny, który charakteryzuje się tym, że ma właśnie takie, taki wystrój związany z, z elementami leśnymi właśnie. Jest tu mnóstwo zieleni, jest tu mnóstwo elementów drewnianych. Hitem moim jest po prostu łazienka, która ma ścianę wyłożoną pieńkami drewna. Coś, coś pięknego. Także polecam samo to miejsce również ze względu na wystrój tych domków, ich design. Naprawdę dla osób, które, które kręci właśnie wystrój wnętrz, to, to tutaj wierzcie mi, doznania, doznania niezapomniane. Pięknie jest to wszystko, wszystko zorganizowane. A ja Wam za chwilę właśnie pokażę, czym, czym taki właśnie domek leśny w tym, w tym wystroju się, się charakteryzuje.
Pięknie. Tutaj salon. Jest ten kominek. No ta łazienka, łazienka mi się niesamowicie podoba. I ta ściana to jest coś cudnego. Tak wygląda właśnie najbliższa okolica. O, kolejny domek jest. Tak jak tutaj widzicie, ja teraz stoję przy drzwiach.